Witajcie szanowni. Chciałbym dzisiaj pokrótce przedstawić samochód, który przyjechał w tym tygodniu. Jest to Volvo V sześćdziesiąt z rynku belgijskiego z roku dwa tysiące osiemnastego z silnikiem o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, czyli D cztery i automatyczną ośmiobiegową skrzynią biegów. Samochód jest bezwypadkowy, nie ma na nim grama szpachli, był w pełni serwisowany i na chwilę obecną tylko trzeba z nim zrobić wymianę oleju skrzyni biegów w silniku i filtrów. Hamulce są w porządku, auto jest w pełni sprawne. Auto ma V sześćdziesiąt ma przebieg sto dwadzieścia osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Opowiem, e, za chwilę, kiedy miał ostatni, ostatni serwis zrobiony. Kolor bardzo fajny jest tego samochodu, bo to taki piaskowy, szampański metalik. Bardzo łatwy w utrzymaniu czystości. Taki fajny, fajny kolor jest, który jest nie rzuca-, rzucający się w oczy, ponieważ nie jest często spotykany. A tak jak powiedziałem, jest bardzo łatwy w utrzymaniu czystości. Na nim w ogóle nie widać brudu. No dobrze, ostatni serwis był na sto dwadzieścia tysięcy, no sto dwadzieścia jeden prawie pod koniec sierpnia ubiegłego roku. Jeżeli chodzi o wnętrze samochodu, to wygląda ono no, następująco. To jest dokładnie to, o czym zawsze wspominam, że lubię samochody, które nie są zmęczone kilometrami i mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie, że ten samochód nie jest zmęczony kilometrami, że przebieg, który pokonał, nie jest zbyt duży. Jest keyless. Nie wiem, czy to widać, widać. Nie potrzeba używać kluczyka do, do, otwar-, do otwierania drzwi, uruchomienia silnika. Są też lampki pod klameczkami. Samochód nie ma, e, tej srebrnej ramki, ale ja już kupiłem, e, kupiłem w serwisie w A S O Volvo. No jest tu, czeka jutro do mechanika po to, żeby ją założyć. Auto zamykane jest na, bagażnik zamykany jest na, e, guziczek z nóżką. Nie wiem, nie, kluczyki są w środku, więc nie zamknę, ale można jak najbardziej używać. Jest czujnik pod zderzakiem, który, który Reaguje na ruch nogi, ruch stopy, przepraszam, i zamyka bagażnik i otwiera również. Jest to wersja Momentum, ale nie taka standardowa, gdyż można tutaj w tym samochodzie, a spójrzcie na kierownicę, to naprawdę dobrze wygląda. Kluczyki są dwa. W tym samochodzie niestandardowym wyposażeniem jest to, że, że jest komplet, komplet asystentów podróży, czyli aktywny tempomat, asystent utrzymania pasa ruchu, jest też tak zwany pilot assist, czyli utrzymuje samochód do stu trzydziestu kilometrów na godzinę w torze jazdy. Oczywiście pod warunkiem, że widzi oś jezdni i skrajnie. Auto czyta znaki drogowe, wyczuwa zmęczenie kierowcy, sugeruje e, przerwy. Że to nie jest takie wcale biedne wyposażenie, jeżeli chodzi o ten samochód. Jest kilka e, miejsc, które nie wiem, czy to będzie widać, bo to, to, to jest nieznaczne tak naprawdę. Zderzak był troszkę po, po, wypiaskowany. Te wszystkie ubytki są uzupełnione farbą zaprawkową, na przykład tutaj. No mówię, nie wszystko widać. Z tyłu też zaraz pokażę. O tutaj, o tu. Silnik pod spodem jest suchy, skrzynia oczywiście również. Cały zespół napędowy pracuje bardzo dobrze. Tu będzie widać.
Na tylnej klapie, na tylnym zderzaku zawsze są jakieś zadrapania od yy, załadunku różnych rzeczy, rozładunku. Moi drodzy, samochód będę sprzedawał na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, czyli auto jest bez wad prawnych, fiskalnych. Rejestracja samochodu zajmuje, nie wiem, może piętnaście minut w Wydziale Komunikacji, to też nie jest trudność. Auto idealnie nadaje się do, do leasingowania, gdyż przebieg, rocznik jest bardzo perspektywiczny, więc zachęcam do finansowania auta przez firmy, przez osoby, które prowadzą jedno, jednoosobowe działalności gospodarcze i firmy, i chętnie w tym pomogę. Następne auto już się przygotowuje, jest czyszczone, także moi mili, zapraszam. Do usłyszenia.